Mómy Wszyjskich Świyntych.
Jutro Wszyjskich Świyntych, abo jak to je sam u nŏs w Polsce kielanaście lŏt tymu nazŏd gŏdali, Świynto Zmarłych. Isto, Wszyjskich Świyntych, po łacinie Festum Omnium Sanctorum, je srogōm chrześcijōńskōm paradōm, festym, skuli uważowaniŏ wszyjskich moc wywołanych, niyświadōmych świyntych i cierpiyntnikōw, kerzy ci już sōm ze Pōnbōczkiym we niebie. Trefiŏ to ci terŏzki zawdy we 1 listopada. Usłyszołech 2-3 lata tymu nazŏd, jak to jedyn angeberski dyrechtōr ze radioka, państwowego radioka, napisoł ci bōł do jego utrzidupskich taki moderny SMS, coby za moc srogōm sztrofōm niy gŏdali we tyn dziyń, iże to je świynto zmarłych, ino Wszyjskich Świyntych. Kejsik za pierōnym dŏwnego piyrwyj mianowali te fajery Dziady. Było ci to gor ôsobliwe świynto, tyn całbrowny czas, kej świat żywych i umartych do grōmady sie kuplowali, kerych tajlowała ino takŏ cieniuśkŏ szwela i kej nasze dŏwniyjsze starziki i staroszki dŏwali tym umrzitym duszyczkōm jŏdło i cosik do popicia, a skorzij wszyjskigo dŏwali tym zmarzniyntym duszyczkōm sie ôgrzŏć przi dōmowyj flamerze, przi dōmowym ôgnisku. I za tych naszych blank dŏwnych przodkōw zawdy sie gŏdało, co to niy duszyczki mogōm dŏwać nōm na tyj ziymi cosik, ale i my, żywe, tyż musimy dŏwać tym naszym już umartym, tym, wtorych już z nami na tyj ziymi niy ma. Wiycie, mianowało sie to w tyn czas na isto gryfnie. Wszyjske my, żywe i te już pochowane, istniejymy do kupy we takim wiecznym, niyskōńczōnym, niyôgraniczōnym świyntowicie. Tyn, jak to mōndroki gŏdajōm, kult zmarłych je z nami ôd zawdy. Je to taki przirodzōny ci nōm insztinkt, je taki dugi, jak dugo żyjōm ludzie na tyj ziymi. Świynto zmarłych, jeszcze niy Wszyjskich Świyntych, fajrowali Słowianie, a i my sam u nŏs na Ślōnsku, abo jak to piyrwyj ta naszŏ dziedzina sie mianowała, ôd zawdy i to pŏrã razy do roka. Skuli tego, co dŏwniyjsze kapelōnki niy poradzili przeżynōńć tych wszyjskich starych zwykōw, musieli ci je ône skuplować ze naszōm wteda wiarōm. Sam i terŏzki genau sztymujōm gryfne sztrofeski ô ôsiyni, ô tym gryfnym podzimiu, kere napisoł chop, niy Ślōnzŏk, bo kajsik ze Szczecina, Leon Ferenc, a kerech ci niy tak dŏwno naszoł we jakimsik, niy bŏczã jakim, cajtōngu. Słońce przymglone, pola puste, mgłą spowite, pajęczyny na trawach perlistą rosą utulone, pożółkłe liście drzew niedługo opadną, wiary harce zaczynają, chmury coraz ciemniejsze snują się po niebie, ptaki gromadnie przelatują, jakby przed czymś uciekając chciały zdążyć. Dzień krótszy od nocy, morze układa się do snu, a w ludzkich myślach tęsknota chyba za czymś, co bezpowrotnie minęło. Dokąd kroczysz, czasie? A my wraz z tobą.
Ja. Kaj kroczŏsz, kaj deptŏsz, czasie. Gryfne to i take richticzne, prŏwda? I już zaś musza wciepować polske sztrofki, bo naszych niy mōm, chociaż niyrŏz prosiōłech ô take roztōmajtych ślōnskich poetōw. Fest Omnium Sanctorum, fajer Wszyjskich Świyntych, wandluje sie tak na isto ôd uważowaniŏ dŏwniyjszych cierpiyntnikōw, kerzy swoje żywobycie ôddali za Chrystusa, a kerych blank ci niy spōminali we martyrologiach, we spōminkach wsiowych, ani tyż we tym kanōnie mszy świyntyj. Kajsik we trzecim wieku, kej nastoł taki zwyk, coby cołke relikwie świynte abo jejich tajle przekludzać bele kaj do roztōmajtych kościołōw, napoczło sie uważowanie świyntych. Tak ci to pokazowali, co wszyjske świynte sōm iściznōm cołkigo Kościoła, kaj by tyż ôn, tyn świynty, niy bōł. Kej we 610 roku papiyż Bonifacy IV erbnōł ôd cysŏrza tyn ci starożytny Panteōn, takŏ świōntyniŏ, kerŏ była dlŏ wszyjskich dŏwniyjszych bogōw, kŏzoł ci tam wartko poskłŏdać, sklapnōńć wszyjske relikwie, kere bōł uściubiōł. Zatym poświynciōł bōł tyn cołki Panteōn na kościōł chrześcijański pod wezwaniym Matki Boskiej Męczenników, po ichniemu Santa Maria ad Martyres, abo inakszyj Santa Maria Rotonda. Ôd tego czasu ôddŏwali zŏca wszyjskim umartym cierpiyntnikōm we, dejcie pozōr, 1 mŏja. Ôszkliwce gŏdajōm, co to było 13 mŏja, ale jŏ tam na tela niy miarkuja i niy byda sie sam wadziōł. Ździebko niyskorzij papiyż Grzegorz III we 731 roku przekludziōł tyn cołki fajer na 1 listopada. I już zaś we 837 roku inkszy papiyż zarzōndziōł, coby ôd terŏzka 1 listopŏd bōł takim gryfnym dniym, we kerym spōminŏ sie niy ino świyntych cierpiyntnikōw, ale tyż wszyjskich świyntych naszego Kościoła katolickigo. Ku tymu jedyn cysŏrz, Ludwik Pobożny, przikŏzoł fajrować te świynto we cołkim Kościele na cołkim świecie, na dŏwniyjszym cołkim świecie. Trza jeszcze genau pedzieć, co u nŏs je Wszyjskich Świyntych i Dziyń Zaduszny. Tyn drugi dziyń niy ma już frajny ôd roboty, chocia bōł jeszcze za kōmuny. Dziyń 1 listopada spōminŏ tak na isto cołkŏ prŏwda ô powołaniu do świyntości wszyjskich ludzi. Fajer Wszyjskich Świyntych je blank inkszy ôd tego dnia zadusznego, takigo spōminaniŏ wszyjskich wiernych a umrzitych, co trefiŏ sie zawdy 2 listopada. I co by sam niy gŏdać, tyn fajer 1 i 2 listopada gŏdŏ ciyngiym ô tym, coby my deptali ku świyntości. Do kupy i piyrszy, i tyn drugi dziyń przipōminŏ ino prŏwda ô spōlnocie Kościoła, kerŏ ôbjimŏ świyntych we niebie, tych, kerzy jeszcze pokutujōm we cołkim czyśćcu, i tych, kerzy jeszcze deptajōm po świecie. Te cołke spōminanie Wszyjskich Świyntych mŏ źrōdło we tym piyrwyjszym kulcie cierpiyntnikōw. Szłoby jeszcze sam mocka gŏdać, ale piyrszym, kery niy bōł cierpiyntnikiym, bōł biszop Marcin ze Tours, kerymu sie zemrziło w 397 roku. Wiycie, napoczniyńcie tego cołkigo świynta siōngŏ aże do 4. wieka, do Antiochii. To tam piastowali ci spōminanie ô wielu cierpiyntnikōw bez miana, kerych spōminali we piyrszŏ niedziela po zesłaniu Ducha Świyntego. Trza sam jeszcze dociepnōńć, co tyn listopadowy dziyń już bōł we wercie we Irlandii i u Englynderōw jeszcze we 7. wieku i dziepiyro blank niyskorzij, we 8. wieku, ôskuloł sie na cołkŏ Ojropa. A jeszcze we 19. wieku we cołkij Polski, a i sam u nŏs na Ślōnsku, tyż na granicy ze Litwōm i Białorusiōm, byli take fajery, kere mianowali sie dziadami. Dociepna jeszcze ino jeszcze, co dŏwniyjsze ludzie festnie wierzyli, hnet blank ôżywiali ci tych umrzitniyntych familiantōw i że wszyjskim im stŏwiali jŏdło na grobach, i to niy ino chlyb, ale i uwarzōne krupy, miōd, jajca. Drugda bajslowali przi tych grobach cołke fojery, cołke gościny dlŏ wszyjskich familiantōw zmarłego. Było i tak, że zabrane siodłoki, gospodŏrze swozili cołke fury chleba, kery niyskorzij tajlowali za duszyczki zemrzitych ze prośbōm ô rzykanie za nich. Było tego nojwiyncyj we dziyń zaduszny, kej swozili tyn pszynny abo rżany, podugowaty chlyb i hnet ôzdŏwali fechciorzōm, coby ône rzykali za familiantōw tych zabranych bambrōw. Ludzie tyż wierzyli, co we ta noc przed dniym zadusznym wszyjske duszyczki zbiyrajōm sie we nojbliżejszym kościele i tam wszyjske do kupy przōdzi rzykajōm, rozżygane sōm wszyjske fōncle i świyczki, a niyskorzij, tak kole pōłnocki, kożdŏ ze tych duszyczek idzie do swojij dŏwniyjszyj chałpy, do swojich familiantōw i pociotkōw. Tyn zwyk ze tajlowanym jŏdłym biydŏkōm za rzykani, to możno sōm terŏźniyjsze wypōminki. Tela, co ino za złocioki i niy fechciorze, a ino nasze kapelōnki kościelne za te duszyczki do kupy ze wszyjskimi parafijanami rzykajōm bez pora dni. Krōm tego zwyku było jeszcze polynie ôgni. Blank za starego piyrwyj, jeszcze we strzedniowieczu, gorano sroge blandery na krojcōngach cestōw, sztrekōw, coby te wszyjske duszyczki, kere mieli na te fajery sie przikludzić, poradzili sam do siela trefić. Jeszcze, coby przi tych fojerach mogli sie ôgrzŏć po tym wandrowaniu ze zaświatōw. Dziepiyro kajsik ôd 16., 17. wieka te fojery napoczli ôzżygać na samiuśkim smyntŏrzu. Możebne, co ôd tego zwyku wziyno sie dzisiejsze polynie zniczy, świycek, razinku i tego, co ci tam jeszcze handlyrze wypokopili. A mie sie sam spōminajōm słōwecka, kerych już chyba pisoł, kajsi już rzōndziōł, ino co nigdy niy za tela spōminaniŏ ô tym naszym wartkim uwijaniu sie, gibkim przekwanckaniu sie po tym, jak to gŏdajōm, nojgryfniyjszym ze światōw. Trza chocia tyn jedyn dziyń rŏz we roku ździebko przibrymzować, poklamać, poślynczeć ździebko ô sia, ô naszych ôjcach, ô naszych starzikach, ô tych wszyjskich, kerych już z nami niy ma. Bo i tyż kaj niykaj mōmy już z rańca mrōz na dachach, na chlywikach, na klopsztangach, na strōmach, tyż ci na tych strōmach, krzokach, harpyndziach listeczkōw corŏz mynij, na niyftorych blank ci już nic niy ôstało, blank żŏdnego niy ma, wszyjske ci już ślecieli. Ôstatni ôdkwurgnōł nikej ta briwa ze bojki ô rapsiku, ô zbōjcu Madeju, a na ôdwieczerz zaś corŏzki gibcij robi sie ćma, choby fto tinta ôzloł, ôskidoł na bioło deka abo na tisztuch. Ja, ja, to już listopad na puklu, tyn, jak to kajyndzi gŏdajōm, listopadnik, cołkym pyskym idzie, to tyn miesiōnc, kery sie festelnym jankorym napoczynŏ. Stara skarga, a próżna, na śmierć się żałować, bowiem ona nikomu nie zwykła folgować. Bierze stare i młode, kto jej się nawinie, ten pierwej, ów później, przeć się nikt nie minie. Te gryfne słōweczka byli ôd Jana Kochanowskigo narychtowane na dynkmal jednego takigo istnego. Gryfne i szykowne, jak na isto richtyczne. Przeca kożdy z nŏs mioł jakosik familijõ, jakisik ôjcōw, starzikōw, przŏcieli, pociotkōw, kamratōw, kerzy sōm już umrzite, kerych już ich niy ma kole nŏs, kerzy sōm hań tam, kaj nasz filip, kaj tyn nasz maluśki rozum niy poradzi grajfnōńć i ôd kany jeszcze żŏdyn sie niy wrōciōł i niy pedzioł, jak tam je. I już zaś, jak we sztrofkach przi napoczniyńciu, niy kożdy i niy zawdy i niy ciyngym ô nich spōminŏ, przi tym cołkim tyraniu, fyrtaniu za złotkōma, za tym, coby dziecku mieć co do gymby wrajzić, coby ônym wszyjske zachciołki zbajstlować, coby autok bōł gryfniyjszy, szykowniyjsze byli łachy, przyôdziynie abo srogsze pōmiyszkanie sie lajstnōńć, przi tym cołkim utropiyniu ô robota dlŏ sia i dlŏ dziecek, ô cołke wywianowanie synka lebo dziołchy. No ale je taki dziyń, a tak po prŏwdzie dwa, we kerych czowiek musi sztopnōńć, musi zabrymzować i pomedykować ô inszych, ô tych, kerzy byli, a kerych ci już niy nastyknie wele nŏs. Wszyjskich Świyntych i Zaduszki.